No, na moje czucie ten skok był całkiem, całkiem okej z progu, później po prostu przyciągało do, do zeskoku. Z mojej perspektywy no, wydaje mi się, że troszeczkę jednak te warunki, które trafiłem, nie były zbyt szczęśliwe, bo na, no, na moje czucie ten skok był całkiem, całkiem okej z progu, później po prostu przyciągało do, do zeskoku. Ale tak naprawdę dowiem się już za chwilę, bo tu trenerzy się udają w naszą stronę, więc no myślę, że oni mi powiedzą w stu, w stu procentach, czy to jednak jakiś był mój błąd, którego nie odnotowałem, bo tak też mogło być. No ale tak jak mówię, no na moje czucie wydawało mi się, że było nie, nie najgorzej, no ale niestety no skończyło się jak się skończyło.
Dla ciebie mentalnie było ważne tutaj, że znalazłeś się w drużynie mimo tych problemów na początku sezonu, no tutaj trener ufa ci jako jednemu z liderów kadry.
No jak najbardziej to było istotne. No było to istotne, bo no, dobrze jest mieć tą świadomość, że, że trener ma, ma do mnie zaufanie. No i na pewno te dodatkowe skoki też są, też są istotne. No może każdy z nas chciałby, żeby tutaj te warunki były jednak troszeczkę inne dzisiaj i można by było wtedy fajnie poskakać. No, no warunki były jakie były, tutaj tego się nie wybiera. Myślę, że możemy się cieszyć, że tutaj się to szczęśliwie skończyło i wszyscy wylądowali na, na dwóch nogach i jest okej.
Dawid, nawet ten gest Kamila pokazuje, że z tej drużyny nie ulatuje. Wy się chyba dalej dobrze trzymacie i wspieracie. I jak się y, czujesz przed już jutrzejszym konkursem? To już jest takie nastawienie się na jutro? Skreślenie tutaj
Znaczy jeszcze w tej chwili skreślenie ani tam przestawienie nie, no bo jeszcze z trenerem muszę, że tak powiem, przedyskutować, przeanalizować to, co, to, co było dzisiaj. No a następny krok to, to, to jest już, że tak powiem, myślenie o tym, co, co będziemy robić jutro. No, z, tutaj można by było płakać nad rozlanym mlekiem, ale, no ale to nam nic nie da po prostu.
Jak, jakie te cele na jutro, poza tym oczywiście, żeby no jak najlepszy wynik osiągnąć, no to nad czym byś chciał pracować w tej swojej technice skoku?
Nie, na, na, na wyniku, a ktoś ci powiedział, że ja się na wyniku skupiam.
No wiesz, zawsze lepiej być tam siódmym niż ósmym, pierwszym niż drugim i tak dalej, nie?
Zawsze lepiej to się zgadza, ale tutaj nie ma, nie ma czegoś takiego jak nastawienie na wynik. Ty idziesz i robisz to, co masz zrobić na, na progu. Masz to, masz to wykonać najlepiej, jak potrafisz. Później walczyć o metry na tyle, na ile ci pozwalają warunki. No, z, czasami tak jak dzisiaj się zdarza, że te warunki są różne, różnie można trafić i, i na ten wynik tak naprawdę się nie ma aż tak dużego wpływu, więc trzeba się skupić nad tym, co, co człowiek ma pod swoją kontrolą, co może zrobić, nad czym się skoncentrować i, i to jest, to jest główny punkt e, dla mnie na, na dzień jutrzejszy, a to jaki będzie wynik, to się okaże już po ostatnim skoku.
Jutro te warunki mają być dużo lepsze, to dla was też ma jakieś pewnie znaczenie, bo dzisiaj, no tak jak sam powiedziałeś przy tym drugim, drugim skoku, no warunki nie zagrały, ale jutro ma być Inaczej wy się na to nastawiacie też pod, pod tym kątem? Czy to po prostu
No, nie rozumiem pytań, znaczy jeszcze raz, bo no, że warunki mają być lepsze, czyli
będzie tak wiało i nie będzie takiej loterii być może?
warunk, nastawienie jest zawsze takie samo, bo idziemy i walczymy. No, my mamy zaufanie do trenera, mamy zaufanie do organizatorów, że no, nas nie puszczą w, w warunkach, które są niebezpieczne, więc no, tak, tak jak mówisz, no, nastaw- nastawienie jest zawsze takie samo. Tutaj nie ma znaczenia te, to, jakie są warunki. E, jedyne, co, na co te warunki wpływają, to to, że na ten skok można poczekać. Cze, może być tak, że trzeba trochę dłużej poczekać, że coś się e, tam będzie działo, ściągną z belki i tak dalej, ale, ale nastawienie jest takie samo. No, każdy z nas ma wiarę w to, że jeżeli będzie źle, to albo y, Borek, albo trener nas po prostu nie puści, więc jeżeli jest zielone i trener nam macha, to znaczy, że jest, y, jest okej, trzeba jechać i, i walczyć.
Niżny Tagil loteria, Ruka loteria, e, właściwie Wisła też loteria, można powiedzieć. Czy po tych pierwszych pięciu konkursach można w ogóle cokolwiek powiedzieć miarodajnego o formie zawodników?
Ojej. No myślę, że y, nie wiem, co ci mogę powiedzieć, czy to jest miarodajne, czy niemiarodajne, no. Nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. E, nie, nie umiem ci na to odpowiedzieć, bo też na pewno nie powiem, że ja zawsze miałem źle, były, były, były moje błędy w tych, w tych konkursach. E, czasami może, może troszeczkę gorzej trafiłem z warunkiem, czasami trafiłem lepiej. E, no myślę, że tutaj się zawsze sprawdzi ta znana maksyma, chyba tak się to mówi, że no szczęście sprzyja lepszym. Jak ktoś ma, ma naprawdę dobrą dyspozycję, to i z tymi warunkami też w miarę trafi.